Cześć, cześć, tu Ewa Kreatywnie. Witajcie w kolejnym moim filmie. W sumie z radością nagrywam te, te filmiki dla Was. Po tak długim czasie nie myślałam, że, że, <laughs> że będzie mi to sprawiało aż taką przyjemność i że nie będę aż tak się stresować, jak, znaczy no nie stresuję się tak, jak myślałam, o tak. Dzisiaj kolejny mini art journal numer dwa. Jest podobnej wielkości jak poprzedni, czyli około dwunastu na trzynaście centymetrów. Ma dwie sekcje. Również kartki są jak w poprzednim, te strony robione z kalendarza. Z kalendarza takiego zwykłego, nie, którego nie wykorzystałam. Zawsze kupuję co roku jakiś taki większy A pięć kalendarz z myślą, że będę go <laughs> wykorzystywać. Niestety, no różnie to bywa, przeważnie leży to potem cały rok. No a że szkoda wyrzucić, no bo to jest mnóstwo miejsca do, do tego, żeby coś zapisać albo coś stworzyć. To yy, proszę bardzo, tu jest oto <laughs> efekt tego. Yy, karteczki są yy, posklejane tutaj grzbietami i są dwie sekcje. I tutaj mamy dyndadełka, to jest koraliczki z Actiona, ten papier również jest z Actiona, tu jest z Craft O'Clock z jakiegoś gratisu, no i jakieś tam paseczki radełkiem przejechane. A tutaj mamy na przykład taki, taki, taką naklejkę na, na, na koszulkach czasami są z rozmiarami, nie? Tutaj zabezpieczyłam listeczkami z, z wykrojnika mm, miejsca, <laughs> gdzie wchodzi tam gumeczka, bo ten jest akurat zamykany na gumkę. Tu jest wstążeczka taka zwykła. Moje wpisy. O matko, no ten y, journal no jest taki niezbyt, niezbyt fajny, ale tak jak mówiłam poprzednio, te wpisy są na zasadzie mm, takiego mojego pamiętnika. Przelewam tutaj to, jak się czuję danego dnia, danej chwili, to, co przeżywam, to, co, to, co u mnie się dzieje w życiu, to czasami właśnie odbija się to na, na stronach tych, tych journali. Tutaj na przykład jest prezent od mojej córki. Przyniosła mi troszkę ziółek ze spaceru, folikę zapakowane i będzie na, na długo, długo.
Tutaj nawet, nawet daty chyba nie mam. Zwykle każdy wpis ma datę. Ten nie wiem czemu nie ma. No możliwe, że jest taki pomiędzy dziewiętnastym a, a dziewiątym. dziewiątym a dziewiętnastym maja. Tutaj mamy różne takie, no niektóre tam są takie dosyć osobiste te wpisy. Czasem próbowałam czegoś nowego, a czasem robiłam to, co zwykle, czyli gazeta, skrawki papieru, jakiś napis i gotowe. Nie bawiłam się często w tuszowanie, no bo, no bo tak nie zawsze mi były te tusze pod ręką. Tutaj na przykład są naklejki takie puffy. To są z Craft O'Clock motylki. Napisy y, białe lub czarne takie to są też z Craft O'Clock. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj jest e, na przykład e, potuszowane tylko strona. E, ojejku. Potuszowana tylko strona. I jest to robione przez maskę, maski, maskę z Actiona. E, no nie wiem, czy akurat mam tu jakieś takie, nie wiem, czy to raz. No nie wiem, tu są takie, ale to troszkę inne. Takie bardziej geometryczne wzory. Gdzieś mam jeszcze właśnie te, poczekajcie. A w tamtym roku kupiłam. Zaraz chyba będzie tu coś. Co mam? Jest to taka seria masek. I tu są wzory pokazane. Bardzo fajnie się tuszuje, ale to chyba jeszcze nie to. Chyba jeszcze nie to. No ale to ogólnie jest z, z Actiona maska. No i jakiś tam skrapek niedocięty i, i, i napis. Data. Tutaj jakieś moje takie twórcze coś tam. Tu też przez maskę potuszowane tło. Tutaj taśma washi. Tutaj taka panienka. Światowy Dzień Czekolady był siódmego lipca. Tutaj taki wpis. Takie to mi się podoba, fiolety. Bardzo fajne. Lubię takie wpisy, które są w jednym kolorze. Kolory na przykład, nie wiem, w różu i różne odcienie tego różu, czy zieleń i różne odcienie ze wzorami, bez wzorów. No. Tutaj mamy taką z herbatką i tutaj mam tam notatkę <laughs> na tym takusiu.
Także taki, taki dzień. A tutaj jest taka strona otwierana. Moje dziecko kiedyś dawno, jak byłam małą dziewczynką, malutką, taką grzeczną, <laughs> to bawiła się również. Jest to potuszowane. Mega dużo zielonego poszło tuszu. I jakieś motylki tutaj, jakieś kwiatuszki. To i to przykleiłam. I to jest właśnie tak sobie postanowiłam to zachować, nie przyklejać to, nie zaklejać to niczym. Tak po prostu, żeby, żeby była pamiątka. Tutaj mamy coś takiego. <laughs> Przepraszam, to słowo jest takie nie bardzo. <laughs> Nie, nie wolno na nie patrzeć. Ania, wiesz, o co chodzi. Relaks. <clears throat> Także tutaj robiłam wpisy z moją przyjaciółką Anią. O, tutaj mamy na przykład takie wpisy w jednym odcieniu, że tak powiem. Bardzo mi się to podoba. Podobają mi się takie przeszycia cienkopisem. Bardzo to fajnie wygląda tutaj kawowo. E, grafiki od Euniki i te również. Nie, te są z Mindaja. Te od Euniki. Tutaj jakieś tam kawałki czegoś tam. Tutaj jakieś stempelki. Tu papier taki pomięty. Tutaj takie bardzo proste. Tylko papier skrapowy z Actiona i tyle. <laughs> Tutaj jakieś natuszow-, naklejone z gazety kawałeczki potuszowane i liście. Tutaj mamy taką klapeczkę. Tutaj mam, mam kieszonkę. Tam jest notatka. Były urodziny mojego chrześniaka i tu jest to pisane też dzień wcześniej. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj mamy taki wpis. Tutaj grafiki od Euniki. To są robione tuszami takimi alkoholowymi z, z Actiona. Tutaj mamy, tu jest potuszowane przez maskę. A tutaj po prostu wytuszowane tło, jakiś kawałek gazety, kawałek papieru skrapowego, napis gazety powyrywane. Bardzo podobają mi się takie wzorki, na przykład kółeczka, czy krzyżyki, czy gwiazdki. Anai. Nie wiem, czy kojarzycie, jak znajdę link, to, to wrzucę w opisie. Ona robi właśnie wpisy do Art Journala i, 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 i dużo takich, takich elementów dodaje do, do tych swoich wpisów i to bardzo mi się to podoba.
Naprawdę jest to bardzo różne. Różne, różniste te moje są wpisy. I tu koniec. Także dzisiaj na tyle. Zapraszam na kolejne. Piszcie, czy Wam się podoba, czy, czy nie. Może kiedyś nagram w przyspieszonym tempie <laughs> jakiś, jakiś wpis, taki jak robię. Zobaczę. Dziękuję, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!